Przypominamy również na siłownię czas, minuta zaliczone.
Tutaj weź urząd na uwagę, się tam siostra nie martwi. No.
Brawa dla Rafała. Proszę, Szymon Niemiec. Szymon Niemiec, sześćdziesiąt kilogramów. Zaliczone. Gomuła. Minuta czasu. No, blisko, blisko. No, Rafał uśmiecha się, mówi, kurczę, no. Osiem dyszek to tak raz, dwa, trzy w domu na śniadanie, a tu jednak. Magia armliftingu polega na tym, że to kółko i ten uchwyt jest ruchomy, w środku czarny. No, dawaj Rafał. No, czy tutaj głębokość? Brawa dla Rafała! Zapraszam. Szymon Niemiec, osiemdziesiąt kilogramów. Jedna minuta. Armlifting po raz pierwszy na festiwalu. Czas start. No, <laughs> pięć kilogramów różnica, zobaczcie, co najmniej w rękach jakby więcej było dwadzieścia trzydzieści kilogramów. No właśnie, to tak się fajnie mówi, stojąc się z boku. Ja poproszę również Igora, żeby był tutaj z nami później, po konkursie każdy będzie mógł spróbować. Nie tylko patrzeć, będzie mógł podejść i spróbować swoich sił. Brawa dla Szymona. No i teraz, jeżeli Karolowi uda się pokonać, no to jeszcze Igor później. Pięknie! Brawo, brawo. I teraz jeszcze Igor. Teraz ja jako sędzia. Stop. Are you ready? One minute, go. No, good. Dobrze, wszystko pięknie, ładnie.
Polska siła!
Polska siła, dawaj Karol!
Twoje, twoje, twoje!
I góra! No, dziesięć kilogramów, a wydaje się, że ktoś przyspawał. Brawo! No to słuchajcie, teraz Ja myślę, że możemy, Igor, zrobić mały wyjątek. Później wrócimy do osiemdziesięciu pięciu dla kolegi. No a teraz, czy pójdzie dziewięćdziesiąt? Igor Wojciechowski, Ukraina. No, nie, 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 no. Pierwsza próba, czas minuta. Good.
Brawo, brawo!
Gratulujemy. dziewięćdziesiąt kilogramów. Dyplom, dyplom już piszemy. A mistrzem zostaje Karol Kucharczyk. Zapraszamy panowie tutaj na środek. Zapraszamy również Rafała i Szymona i Piotra, również wszystkich zawodników, którzy brali udział w naszych nieoficjalnych jeszcze, ale wspaniałych mistrzostwach.